Za nami 12. edycja Ogólnopolskiej Olimpiady Budowlanej Buduj z Pasją. Tym razem finał centralny odbył się w Górze Kalwarii, a gospodarzem najważniejszego etapu zmagań był miejscowy Zespół Szkół Zawodowych. W finale zmierzyło się 15 najlepszych duetów z różnych zakątków kraju. Tym razem najlepiej zaprezentowali się uczniowie Zespołu Szkół Budowlanych w Olsztynie. W ramach 12. edycji Olimpiady młodzi budowlańcy z całej Polski rywalizowali w zakresie wykonywania robót montażowych, okładzinowych i wykończeniowych. Po eliminacjach szkolnych odbywały się eliminacje okręgowe. Na tym etapie wyłoniono finalistów, których w tym roku ugościł Zespół Szkół Zawodowych w Górze Kalwarii. Jakie zadanie praktyczne w tym roku czekało na uczestników?
Zadania dekoracji wnętrz. Uczniowie wykonują to z pełnym podziwem, z pełną pasją, z tego względu, że jest to nowość, która wchodzi na rynek, jest na rynku. W trakcie wykonywania robót pozwoliłem sobie na krótką dyskusję z uczestnikami, co sądzą o tym zadaniu, bo chciałem usłyszeć to właśnie od nich. W większości się to zadanie bardzo podoba, ponieważ jest to nowość, jest to coś, co do tej pory w szkołach w większości mówi uczniów, że tego nie robili. Mają okazję. Wczoraj był pokaz firmy profesjonalnej Dekowerni, która wprowadziła takie techniki dekoracyjne. Są też akurat tam materiały firmy Saint-Gobain. Uczniowie są w pełni zadowoleni. Zobaczymy efekty już za niedługi czas.
Uważam, że nasza olimpiada Buduj z Pasją jest wyjątkowa. Wyjątkowa z tego względu, że mamy część teoretyczną i część praktyczną. Chyba w takiej konwencji nie ma żadnej olimpiady. Część praktyczna to wykazywanie się umiejętnościami młodzieży praktycznymi, natomiast część teoretyczna tak do końca nie jest teoretyczna, dlatego że w pytaniach nie ma treści z książki. To są treści przekazane przez sponsorów na wcześniejszych szkoleniach, a te treści teoretyczne są tak naprawdę ściśle praktyczne i potrzebne do tej części praktycznej.
Aktywny udział sponsorów oraz przedstawicieli branży budowlanej nadaje olimpiadzie wysokiej rangi. Poza rywalizacją w ramach finału centralnego przygotowano szereg szkoleń, pokazów oraz warsztatów. Młodzież mogła nie tylko się uczyć, ale także porozmawiać z doświadczonymi budowlańcami i przetestować sprzęt najwyższej klasy. Bez wsparcia firm olimpiada nie mogłaby się odbywać w tak rozbudowanej formie.
Ta impreza to jest takie wspólne przedsięwzięcie organizatorów, czyli Stowarzyszenia Edukacji Budowlanej, szkoły w danym roku, która się podejmuje organizacji finałów, ale także sponsorów. No bez sponsorów nie byłoby tej imprezy. W tym roku współfinansowana jest impreza także przez Ministerstwo Edukacji i Nauki. Ale Sponsorzy to nie tylko finansowanie tej imprezy, ale także szkolenie młodzieży. I to jest ta ogromna wartość dodana.
Nasze też podejście do tej olimpiady jest takie, że mamy promować młodych ludzi. Jeżeli mamy promować młodych ludzi, robimy to z pasją, robimy to z takim zaangażowaniem, żeby ten młody człowiek, który tu przyjechał do Góry Kalwarii, który promuje swoją miejscowość, swoją szkołę, a nawet swoje województwo, był w pełni doceniony. Wszyscy uczniowie, którzy tu przyjechali, czy cała piętnastka wraz z opiekunami otrzymują nagrody. I to jest ten sukces, który w taki sposób chcemy nagrodzić tego młodego człowieka.
Buduj z pasją to jest oczywiście nazwa symboliczna, ale tak naprawdę odnosi się nie tylko do tych młodych uczestników, którzy są głównymi beneficjentami naszych działań. Natomiast rzeczywiście ta olimpiada gromadzi, jednoczy ludzi z pasją. Są tutaj nauczyciele, instruktorzy, dyrektorzy, ale również przedstawiciele firm, wszyscy ci, którzy swoją pracę wykonują po prostu z pasją.
Finał centralny to nie tylko rywalizacja i nauka, ale także okazja do integracji branży budowlanej z placówkami oświatowymi. W ten sposób można także nawiązywać cenne kontakty. W tym roku sponsorem generalnym Olimpiady Budowlanej Buduj z Pasją była grupa Saint-Gobain, będąca właścicielem marek Isover, Weber oraz Rigips.
Chcemy wspierać i wspieramy młodych adeptów sztuki budowlanej. Jest to ten narybek, który za rok, dwa, trzy wyjdzie nam na rynek budowlany, dlatego chcemy już dzisiaj im przekazywać jak najlepsze praktyki. Braliśmy udział w przygotowaniu tych pytań egzaminacyjnych. Jednocześnie braliśmy udział również w przygotowaniu tej części praktycznej. Natomiast to, co jest istotne i to, co w taki bardzo pozytywny sposób mnie w dniu wczorajszym zaskoczyło, to iż widać bardzo dobre przygotowanie od tej strony merytorycznej młodzieży.
Ta promocja, którą my tu robimy, czyli promocja młodego człowieka, promocja materiałów, tu gdzie się firmy promują, promują najnowsze materiały, najnowsze narzędzia. Tu właśnie uczeń na takich olimpiadach spotyka się z czymś nowym, z czymś, co do tej pory może w swojej szkole, w swojej miejscowości tego nie widział. I po to, w tym celu właśnie te olimpiady są tworzone, w tym celu te olimpiady akurat robimy, żeby wypromować i uczniów, i narzędzia, i materiał, który tutaj pracują na tych swoich stanowiskach.
Na wynik końcowy składała się tradycyjnie suma punktów, jaką uzyskano w części praktycznej oraz części teoretycznej. Zadanie praktyczne uczniowie wykonywali wspólnie, natomiast test pisali samodzielnie. Uroczysta gala oraz podsumowanie odbyło się na dziedzińcu zamku w Czersku. W tym roku laureatami olimpiady zostali reprezentanci Zespołu Szkół Budowlanych w Olsztynie.
Chłopaki się długo i ciężko przygotowywali. I teorię, i praktykę.
Jeszcze tutaj na miejscu przeglądali, co jeszcze by można było doszkolić. No, chłopaki są technik budownictwa, ale jak to się mówi na podbudowie murarz tynkarz, także tutaj no, ich ciężka praca, że udało się, jakby to powiedzieć, w nie ich dziedzinie tak dobre miejsce zająć.
No wiedzieliśmy, czego się spodziewać, tak, po pokazach, więc nie było to wielkim zaskoczeniem to, co zobaczyliśmy. Aurum i Concreto Grosso, tak. Wiedzieliśmy, jak sobie z tym poradzić, nie było problemu. Większy stres był na regionie, bo tam byliśmy pierwszy raz i nie wiedzieliśmy, co robić. Tutaj z pełnym spokojem już byliśmy pewni, wiedzieliśmy, co najpierw, co potem. Pokazy też dużo pomogły i zaskoczenia takiego wielkiego nie było.
Udział w olimpiadzie dla mnie jest naprawdę czymś wielkim osiągnięciem, tak? Bo jednak zdobycie później tego pierwszego miejsca to szok i niedowierzanie, tak?
Drugie miejsce zajęła drużyna z Warszawy, a trzecie z Zielonej Góry. Poziom w tym roku był niezwykle wyrównany, bo między pierwszym a trzecim miejscem był zaledwie punkt różnicy. Przyznano także dwie nagrody specjalne za najlepiej wykonane dekoracje. Jedną zdobył zespół z Limanowej, a drugą duet z Radzynia Podlaskiego.
Pracowaliśmy na zajęciach, wykonywaliśmy zadania praktyczne na zajęciach, no i dużo poświęciliśmy czasu na teorię. Próbowaliśmy różnych technik, próbowaliśmy i beton architektoniczny wykonywać, ale myślę, że dużo też dało szkolenie, które odbyło się dzień przed konkursem.
Gdy otworzyliśmy ten arkusz, nie zaskoczyliśmy się. To zadanie było do wykonania dosyć łatwe. Te szkolenia, co były dzień przed tymi zawodami, dały nam dużo wiedzy, którą wykorzystaliśmy na tej olimpiadzie.
Teoria uważam, że poszła też bardzo dobrze, byliśmy dobrze przygotowani. Szóste miejsce zajęliśmy, a jesteśmy bardzo zadowoleni.
Na naszej stronie niebawem pojawi się obszerny reportaż z finału centralnego Ogólnopolskiej Olimpiady Budowlanej Buduj z Pasją. Już teraz serdecznie zapraszamy.